Pani Lidia Aleksandrowicz opowie nam dzisiaj o insulinooporności. Dowiemy się, na czym polega ta choroba i co ma wspólnego z dietą bezglutenową. Zapraszam Was do obejrzenia kolejnego odcinka Weronika Bezglutenowo. Zacznijmy może od tego, że powiemy naszym widzom, czym jest insulinooporność.
Insulinooporność to jest po prostu zmniejszenie wrażliwości tkanek na działanie hormonu insuliny. Insulina jest takim hormonem, który umożliwia nam gromadzenie zapasów żywieniowych na czas głodu, bo nasz organizm nauczony doświadczeniami tysięcy pokoleń naszych przodków zawsze przygotowuje się do głodu. Insulinooporność to jest właśnie wtedy, kiedy tkanki, czyli tkanka mięśniowa, tkanki wątroby, nie chcą przyjmować już glukozy, która znajduje się we krwi. I to jest główny mechanizm właśnie insulinooporności, ta nazwa właśnie o tym mówi.
A dlaczego ten cały mechanizm jest dla nas groźny? Dlaczego jest to chorobą?
No niestety ostatnio można wręcz powiedzieć o jakimś szczycie zachorowań na insulinooporność. Bardzo wiele osób zgłasza się właśnie z tymi problemami. Faktem jest, że też coraz doskonalej się ją diagnozuje. Dlaczego jest ona taka niebezpieczna? Ano dlatego, że jest to taka podstępna choroba. Ona może się tlić w naszym organizmie całymi, całymi latami i doprowadza do rozwinięcia się cukrzycy typu drugiego. A cukrzyca typu drugiego często niestety ignorowana, ja niejednokrotnie słyszę od pacjentów, jak mówią, ja jestem zdrowy, mam tylko cukrzycę, <laughs> tak? Cukrzyca jest bardzo niebezpieczną chorobą, częstokroć bardziej niebezpieczną niż nowotwory i trzeba do niej podchodzić bardzo poważnie. Kiedy już okaże się, że zaniedbaliśmy kwestię insulinooporności i po latach rozwinie się cukrzyca typu drugiego, to choroba ta polega na tym, że we krwi pojawiają się bardzo wysokie poziomy glukozy. Ta glukoza wiąże się z białkami i niszczy tkanki różnych narządów. Niszczy nerki i wtedy mamy nefropatię, niszczy siatkówkę oka i dlatego chorzy na cukrzycę tracą wzrok, niszczy naczynia krwionośne, niszczy nerwy i potem skutkiem tego jest na przykład stopa cukrzycowa, która niejednokrotnie doprowadza do tego, że trzeba tą stopę amputować. W związku z tym W związku z cukrzycą typu drugiego rozwijają się choroby układu krążenia, które skutkują rozwojem miażdżycy, może dojść do zawału serca, udaru mózgu, czyli są to te wszystkie najczęstsze przyczyny śmierci, jakie występują w naszym kraju. Więc insulinooporność jest bardzo groźna i powinniśmy zwracać uwagę na to, czy przypadkiem się w naszym organizmie nie rozwija.
Czyli insulinooporność jest takim krokiem przed cukrzycą, tak? Typu drugiego.
Dokładnie.
A jakie są najczęstsze takie objawy insulinooporności?
Insulinooporność właściwie zdiagnozować możemy medycznie, tak? Czyli jeżeli będą objawy, o których za chwilę powiem, zgłaszamy się do lekarza, on nam zleca badania krwi na obecność glukozy, glukozy na czczo. Jeżeli wyniki badań wywołają u lekarza jakieś wątpliwości, skieruje nas na tak zwane badanie krzywej cukrowej. I ona wtedy, analiza tej krzywej może z dosyć z dużą dokładnością lekarz może stwierdzić, czy mamy tą insulinooporność, czy nie. Ale my już wcześniej możemy po objawach jakby domyślać się, że coś niewłaściwego się dzieje. Na przykład ciągle jesteśmy zmęczeni, tak? Po posiłkach wydawałoby się, że kiedy się najemy, powinniśmy być pełni energii, mieć siłę, a nie, tak? Robimy się senni, robi nam się słabo, mamy problemy z pamięcią, z koncentracją. Innym rodzajem takich objawów jest to, że nagle zaczęliśmy gwałtownie nie chudnąć, tylko tyć. Mimo podejmowania działań, aktywności fizycznej, odpowiedniej diety odchudzającej nie możemy schudnąć. To już może świadczyć o tym, że w naszym organizmie rozwija się insulinooporność.
Jest to kanał o diecie bezglutenowej. Czy osoby, które nie tolerują glutenu, jakoś częściej chorują na insulinooporność, mają większe predyspozycje, czy nie?
To znaczy sam fakt, że ktoś ma problem z chorobami glutenozależnymi, eliminuje gluten, nie oznacza, że ma on większe skłonności do insulinooporności. Insulinooporność jest chorobą, która rozwija się przede wszystkim na skutek naszych własnych działań, czynników środowiskowych, czyli nieprawidłowego żywienia i zbyt małej aktywności fizycznej na co dzień. Tak? W związku z tym na przykład gluten osobom, które nie są chore na choroby glutenozależne, ale mogą się na przykład bać, że gluten może wywoływać insulinooporność, to nie ma powodu, bo gluten jest białkiem W związku z tym nie może wywołać insulinooporności, bo insulinooporność rozwija się wtedy, kiedy dostarczamy naszemu organizmowi pokarmów, które bardzo łatwo przekształcają się w naszym przewodzie pokarmowym w glukozę i ta glukoza gwałtownie skacze nam po zjedzeniu określonych produktów, określonych potraw. Tak? Natomiast gluten jest białkiem, więc on glukozy po prostu nie zawiera, więc nie. Natomiast jeśli zaczniemy rozpatrywać, czy osoby będące na diecie bezglutenowej, tak, mogą być bardziej podatne na rozwinięcie tej insulinooporności, to już wszystko zależy od tego, jaką ktoś dietę stosuje. Bo tak jak mówiłyśmy na naszych poprzednich filmach, słowo, jak wyrażenie dieta bezglutenowa mówi nam w zasadzie tylko to, że eliminujemy z tej diety gluten. I tak naprawdę można do tego podejść w bardzo różny sposób. Jeżeli na przykład ktoś przed diagnozą choroby glutenozależnej żywił się głównie chlebem białym i białymi bułkami, jadł dużo mącznych, pszennych pokarmów typu pierogi, makarony, kluski, tego typu, to ta osoba niewątpliwie była narażona na to, że te łatwo przyswajalne węglowodany, czyli skrobia, które były w tych produktach, one łatwo bardzo się trawią w naszych jelitach i już po prawie 20 minutach, no trochę powyżej 20 minut, my już w jelicie cienkim mamy w zasadzie rozłożone je na glukozę. I wtedy, jak dużo jest glukozy w jelitach, to ona gwałtownie przedostaje się do krwi i skacze nam poziom glukozy we krwi, skacze nam za tym poziom insuliny we krwi i jest to zjawisko bardzo niekorzystne. Tak? Jeżeli ono ciągle będzie powtarzane, rozwinie się insulinooporność. I teraz jeżeli ktoś taki przejdzie na dietę bezglutenową, ale teraz zamiast powiedzmy tych produktów z rafinowanej mąki pszennej będzie jadł produkty z oczyszczonej, rafinowanej mąki kukurydzianej, czyli mąkę kukurydzianą, grysik kukurydziany, płatki kukurydziane i nie daj Boże chrupki kukurydziane, tak? Ryżowej też, która zawiera bardzo łatwo przyswajalną skrobię, czyli makaron ryżowy, biały ryż, płatki ryżowe, to u kogoś takiego może się rozwinąć insulinooporność również.
Czyli nie chodzi tutaj o dietę bezglutenową i gluten, ale o ogólnie zdrowe żywienie, tak? Czyli taka zbilansowana dieta to jest najlepsze, żeby zapobiec tej insulinooporności, tak?
Dokładnie. Tak. I to nie jest już kwestia zbilansowania, tylko kwestia tego, czy Ta dieta zawiera łatwo przyswajalne węglowodany. Jeżeli ktoś, przechodząc na dietę bezglutenową, stosuje zdrową dietę bezglutenową, czyli taką, w której mamy dużo warzyw, w której mamy produkty, jeśli produkty zbożowe, to one są pełnoziarniste, czyli jeśli już ta kukurydza koniecznie musi być, to pełne ziarno, tak? Całe ziarno, no ono nie jest przerabiane, ale można sobie zjeść po prostu gotowaną kukurydzę na przykład, tak? Czy dodać ją do sałatki. Jeżeli zamiast tej rafinowanej pszenicy zaczną jeść kaszę jaglaną czy kaszę gryczaną, to to są produkty, które mają dużo błonnika, a błonnik powoduje to, że trawienie skrobi w przewodzie pokarmowym jest spowolnione, w związku z tym nie uwalniają się duże ilości glukozy i nie ma tego skoku poziomu glukozy we krwi, nie ma takich skoków insuliny i w związku z tym ta insulinooporność nie powinna się rozwinąć.
A jeżeli chcecie dowiedzieć się czegoś więcej na temat tego, jak prowadzić zdrową dietę bezglutenową, to pod filmem będzie umieszczony link do poprzedniej rozmowy z naszą panią dietetyk. Kolejne spotkanie z naszą dietetyczką dobiegło końca. Kolejna dawka wiedzy została przekazana. Zapraszam Was do subskrypcji mojego kanału. Zostawcie łapkę w górę lub komentarz. Może i Wy borykacie się z insulinoopornością. Zapraszam Was za tydzień o godzinie 18:00. Cześć!